Taka epicka przemowa, że przeszliśmy wiele, ale liczy się to, ile jeszcze przejdziemy. A najważniejsze jest to, że przejdziemy razem. Co nie?
Każdy z nas to
Gramy w to aż do upadku.
Rzut za trzy, gdy poda brat mój.
Każdy z nas to Skład na lata, nie na lato.
Odpalaj nam symulator. Głowa paruje mi od tych pomysłów. Sam nie wiem, w co ja się zaraz pakuję. Twoich przyjaciół ja biorę w cudzysłów, moich przyjaciół zabiorę na Kubę. Pliki, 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 pliki wszędzie. M P cztery albo J P E G. Tobie to by już buzował dekiel. Ja chcę robić tego jeszcze więcej.
Hi widzu, mam cute top, no i mam biżu. Low key swag stylu na zbyciu. Móc to chcieć, znaczy chcieć to móc. Ja chcę mieć codziennie tak w życiu. Ja i moja familia, nie wymienię ich za milion. Nie robimy nic byle jak, robimy, żeby nam wyszło.
O, cały dzień i całą noc robimy, żeby nam wyszło. O, cały dzień i całą noc, bo
Każdy z nas to
Gramy w to aż do upadku.
Rzut za trzy, gdy poda brat mój.
Każdy z nas to Skład na lata, nie na lato.
Odpalaj nam symulator. Każdy z nas to
Gramy w to aż do upadku.
Rzut za trzy, gdy poda brat mój.
Każdy z nas to Skład na lata, nie na lato.
Odpalaj nam symulator.
Wszedłem jak żółtodziób, dziś coś nie coś potrafię. Ja młody Leo Messi, sam bym ogarnął sprawę. Przybijam piątki z ziomem, wersy na dychę kładę. Każdy z nas daje radę, to wszystko zgodnie z prawem.
Żadnego wezwania do sądu, a mówię wam, że jestem goatem. Ja mówię, co sądzę, nieważne pieniądze, ubrania czy Porsche. Się nie zastanawiam, ja tylko się staram, by było nam dobrze. A z nimi to proste.
Myślałem, że już nie wstanę, kiedy skończyłem na glebie. Szczęście chodzi ze mną w parze, ze mną zawsze numer siedem. Ale goat, ale goat, ogarnął całe zło. O. Myślałem, że tego nie dźwignę, ale z nimi to byłoby dziwne. Każdy z nas to Gramy w to aż do upadku.
Rzut za trzy, gdy poda brat mój.
Każdy z nas to Skład na lata, nie na lato.
Odpalaj nam symulator. Każdy z nas to go, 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 go. Każdy z nas to go, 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 go. Każdy z nas to.